Krótkie przemówienie, ukłonił się. Trzy. Trudno, nie będzie pan śpiewał. Proszę.
Szwedki są wysokie, zgrabne, higieniczne, zdrowe, ale ponoć dosyć chłodne, bo polodowcowe. Trzeba przyznać atrakcyjne, zwłaszcza Szwedki młode, no. Ale jakbyś czuł się w domu, w którym wieje chłodem?
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny. To jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok piękny tak. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż.
Są Francuzki, które ponoć słyną w świecie z mody, zdobią twarze w makijaże i pachnące wody. Lecz jak czułbyś się nad ranem idąc do roboty, gdybyś nagle poczuł w nozdrzach zapach firmy Koty, albo zamiast po kowboić w dalekiej Syberii, miałbyś całe swoje życie spędzić w perfumerii.
Od Rosjanki chciałem buzi, rzekła mi nie nada. Bardzo miłe są Węgierki, ale nie pogadasz. Czeszka tylko mnie rozśmiesza, chociaż lubię Czechów. Gdybym wydał się za Czeszkę, umarłbym ze śmiechu.
Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny.
To jest fakt, dziewczęcy urok dzięki tak. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Rym. Niemki czyste, oczywiste, dobre są za żonę. Miałobyś zawsze wysprzątane mieszkanie z balkonem. Lecz jak czułbyś się w tym domu czystym, oczywistym, gdyby w kuchni ktoś przy dziecku mówił po niemiecku. Najwięcej witaminy
Mają polskie dziewczyny. I to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok piękni tak. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym. Cisza. A, cisza, no nie? No właśnie. Bez aplauzu. Są Japonki bardzo grzeczne, ciche, ciemnookie, wschodnie gejsze, nie dzisiejsze, skośne, niewysokie. Może dałbym się Japonce nawet zauroczyć, ale jak tu takiej Chince spojrzeć prosto w oczy? Najwięcej witaminy mają polskie dziewczyny i to jest prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok dzięki tak. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. Cała sala śpiewa. Nie, to prawda, to jest fakt. Dziewczęcy urok dzięki tak. I chyba w całym świecie piękniejszych nie znajdziecie. Za jeden uśmiech oddałbym Chicago, Paryż, Krym. I jeszcze bym dorzucił Piotrków Trybunalski, Rzeczycę, przepraszam, w Dożynkach. Dziewczyny. Tak.